A, Krzychu, spierdalamy! Debilu, to ty jesteś Krzychu! Ja jestem Jaca! Jeden chuj, spierdalamy! Zajeb mu z kamienia, Janusz!
Noż wy kurwa. O, panie Januszu, no no, nowy wystrój. Atrapy książek, kwiatki. Tylko czemu w słoikach?
A, bo były tańsze od wazonów, a wyglądają równie zajebiście.
Um, no tak.
Co tu się kurwa dzieje?
Pewnie się znowu tych kebabów z ostrym sosem nażarli.
Kurwa Jaca, na chuj rzucałeś tym kamieniem? Janusz, co ty pierdolisz? Przecież to ty rzucałeś. Ale to ty mi kazałeś, więc to twoja wina. Poza tym nie jestem Janusz. To jak mam na ciebie mówić? Mów mi, Szczepan. Szczepan. Co mi tu znowu jakieś dziwadła nalazły? Panie, weź nas pan ukryj. A kim wy kurwa jesteście? Jaca jest y, księżniczką z innego wymiaru, a ja jej Alfonsem. Szczepan, co ty pierdolisz? Będą chcieli mnie wykorzystać. Cicho, mam wszystko pod kontrolą. O, księżniczką powiadasz, to pewnie jesteś dużo warta. Panie Mieciu, weź pan to zamknij.
Ja, ja, już robię. Z drogi, mam utopce do ubicia. O, moje piwo!
No nie wierzę, w końcu coś zrobił jak należy. A wy ile płacicie za ukrycie? Jak tylko wrócimy do naszego wymiaru, to będziesz mógł poślubić tę oto księżniczkę oraz otrzymasz karocę pełną złota. Dobra, ale do tego czasu będziecie pracować u mnie za darmo na cieciówce. Szczepan, ale zajebiście, jeszcze nigdy nie mieliśmy tak wysokiego stanowiska. Zgoda. No to wypierdalać do roboty, bo mi tu czas marnujecie. <laughs> Ale super. Dziękujemy. A ty co, książę szukający obiecanej mi księżniczki? Januszu, zaburzyliście równowagę wszechświata. Człowieku, ten słój zaraz pęknie. Nie masz internetu? Kto mi za niego zwróci?
Słój nie powinien być teraz twoim zmartwieniem. Osobnik, którego wessał portal przez swoją wiedzę i nadmiar spożywanego alkoholu może doprowadzić do zagłady całego wszechświata.
Jaką wiedzę? On ściany bez gruntowania maluje.
Bo tak jest taniej i szybciej. Ale wracając do tematu. Jeśli chcesz uratować pana Mieczysława oraz uratować wszechświat, Musisz odbyć podróż przez inne wymiary i sprowadzić go z powrotem tutaj, zanim dokona nieodwracalnych zniszczeń.
Dobra, przenoś mnie, bo musi mi jeszcze piwnicę wyremontować.
Witamy w kolonii.
Nie wkładajcie mu tego. Odejdźcie. Jestem Diego.
Hey yo, what's up, my homie? What you doing wczoraj wieczorem?
Hey, what's up, dog? Ja polerowałem lufy całą noc, you know what I mean?
Yeah, I feel you, man. My guns also need a little bit of cleaning.
Hey, yo, what's up, my boy? Ale mi nie o guns chodziło.
Who the fuck are you, white boy?
Jestem Janusz. Z Polska.
Get your bitches out of here, boy!
Hej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Jakie kajdany?
Zamknąć mordy!
Nara, frajerzy.
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Sam jesteś chuj.
Dobrze się spało?
Dobra, grałem w tę grę i wiem, że będziesz teraz chwilę pierdolić. Przechodź do rzeczy, bo zarobiony jestem.
Jeśli się odwrócisz, zauważysz moich gości. Widzisz, na jedną z tych osób jest kontrakt i ta osoba nie może żywa opuścić tego pomieszczenia. <laughs> Która jednak? Spróbuj odgadnąć bez mojej pomocy. Dokonaj wyboru.
Dobra, najpierw ty opowiadaj, jak się tu znalazłeś.
Trzy zero piątki na trzech. Była godzina druga w nocy. Mój stary miał nową kobietę i mówi mi, że jest w porządku. Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę. On wstał, stary wstał i mówi mi, co ty kurwa gnoju? Łapę do mnie wystawia, chciał mi liścia wyjebać. A go na pizdę, fast attack, bomba w oko, kurwa na brzuch. Oddechu nie mógł złapać, sweter miał na sobie, na łeb mu sweter założyłem, bomby od dołu mu walę na nos, wujaszek nas rozdziela. Ja miałem to koszulę, co na dziwkach byłem z guzikami. I tak mnie szarpał, że mi wszystkie guziki z koszuli wypadły.
Aha, ale po co ty kurwa tyle przyklinasz?
Janusz Cwelu to ty? Kiedy oddasz mi kasę?
O kurwa, ciąg chuj?
Od dzisiaj naliczam ci dodatkowe odsetki.
Chyba cię pojebało.
Twój dług został spłacony do samego końca.
Sądząc po oznaczeniu, ty chyba też leciałaś mu kasę.
Oto klucz od chaty.
Chuj z ramienia! Głupi chuj.
Proszę Państwa, ostatnia akcja meczu, a przy piłce Krychowiak. Wszyscy wiemy, jak to się skończy, prawdopodobnie out.
Co tu się stało? Wchodzi El Janusz. Serca polskich kibiców znowu wlano nadzieję. Niczym kieliszek zimnej wódeczki w upalny dzień wlany w drapiące gardło. A jak wódeczka, to oczywiście marki Sniper. Trzy głębokie wdechy. Janusz, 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 jep. Robercik wyskakuje do piłki i piłka zmierza w kierunku bramki. Przypomina mi się rok dwa tysiące szesnasty. Polska-Armenia. W naszej twierdzy. W dziewięćdziesiątej piątej minucie po dograniu rzutu wolnego Błaszczykowskiego. Nasz skarb narodowy Robert Lewandowski, orzeł Polski, zdobył przepiękną bramkę, uderzając głową w samo okienko. Jest! Mamy to! Honorowa bramka na jeden pięć w meczu o psi chuj.
Panie Januszu, mimo spodziewanego od słabej reprezentacji Estonii, pan został bohaterem wszystkich Polaków.
wpierdolu
I mam zaszczyt przekazać panu nagrodę naszego sponsora
Klawisze do laptopa kropka p l.
Złoty klawisz dla zawodnika, który najmniej w tym meczu.
spierdolił Dziękuję pani bardzo. To dla mnie bardzo cenne wyróżnienie. Chciałbym pani bardzo serdecznie za to podziękować, a także wszystkim kolegom, ale przede wszystkim chciałbym podziękować sobie za wytrwałość, okazaną determinację, zaangażowanie, umiejętności, talent, wytrwałość. Już jako mały dzieciak.
O, tam będzie pierdolił kocopoły. Chodź, Mireczku, na papieroska. Jak ostatnio ci podbierałem, to widziałem, że masz jeszcze dwa.
Ło, ty kurwa, to ty mi te papieroski podbierasz.
O, kolego, to jest żółta kartka za niesportowe zachowanie.
<laughs> Aleśmy kurwa zajebistą katapultę zrobili. I co z tego? Ma kwadratowe koła, jest w jaskini sto bloków pod ziemią. A spokojnie, kiedyś na pewno dodadzą update z kołami w Minecrafcie. Ale i tak z jaskini nie wyjedziesz, idioto, jest za mała. Ma tam, ty to się zawsze kurwa do czegoś przypierdolisz. Aż mi się zajarać zachciało. Ma, mm, idę na papieroska. Mm, kurwa, człowiek trzy lata zapierdala, żeby zbudować katapultę, a, a, a ty mówisz, się coś nie pasuje. Jakby nie to, że żyjemy z jego zasiłku, mm, to dawno bym się go pozbył. A, a co to za wajcha? Zostaw, zostaw to. Za późno.
Głupi chuj. Zostało mi pięćdziesiąt mililitrów czasu. Muszę się spieszyć. Paszport. Klawiatura bez klawiszy? Zaraz, przecież ja zbierałem jakieś klawisze. Tylko jak się do nich dostać? Serio, kurwa. Jaki paszport, jaki paszport? Kurwa, aż mi się srać zachciało z tego myślenia. No tak! Kibel! Jakie to teraz proste! Witamy w kolonii.
Stanowski! Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Dobra, kurwa, misja zrealizowana. Człowieku, odkładaj ten słój.
Januszu, widzę, że udało ci się sprowadzić z powrotem pana Mieczysława, dzięki czemu uratowałeś cały świat od zagłady. Nic tu po mnie, spierdalam.
No i zabrał ze sobą słoik, złodziej pierdolony. Gdzie jest ten drugi?
Brat myśli, że walaszczyk. Ech, kurwa mać, mówił, żeby nie ruszać tej wajchy. Teraz nie ma ani jego, ani zasiłku. Chipsy, chipsy.
Dzień dobry. Poproszę słoik, klej do słoików, no i te chipsy.